Cześć, tu BELLATOR. Mamy późną godzinę, a przed Wami walec BOMAG BW174 AP-4i, rocznik 2017. Fajnie wyposażony, bo mamy tutaj mechanizm do zagniatania i obcinania krawędzi. Na przednim bębnie w tej chwili jest umieszczona rolka zagniatająca dociskowa. Natomiast z tyłu mamy nóż do obcinania krawędzi. Z tyłu zamontowany rozsypywacz grysu BOMAG BS180. W środku silnik Kuboty 74 kW. Waga operacyjna walca to 9,2 tony. Z dodatków mamy tutaj oświetlenie bębnów w wersji LEDowej, zarówno z tyłu, jak i z przodu, z każdej strony. Dwa lusterka z przodu. No niestety nie ma klimatyzacji, nie ma także radia, ale to możecie sobie sami we własnym zakresie zamontować. Natomiast atutem tego walca, jak na ten rocznik 2017, to jest niski przebieg, bo są to niecałe 2000 motogodzin. Zajrzyjmy sobie jeszcze tutaj do bębnów. Jest już trochę, robi się ciemno, mimo że jeszcze nie ma 16 godziny. Tak więc ja tutaj niestety Wam za dużo już nie pokażę, ale postaram się coś tutaj pokazać na tyle, na ile matryca aparatu potrafi z tej ciemności coś wyłowić. Stopnie do wspinania się na górę. Jeśli trzeba zajrzeć tam do góry, to można się tutaj po nich bezpiecznie wspiąć. Bębny grube. Wszystko w jak najlepszym porządku. Sam rozsypywacz, oświetlenie drogowe, oświetlenie dodatkowe u góry. Na podszybiu jest standardowe, to nie jest LEDowe. Jeszcze z tej strony tutaj zajrzymy sobie do bębna, aczkolwiek no tak jak niestety warunki już nie pozwalają na Wyeksponowanie tego, co tu jest w środku, a nie mam jak sobie tutaj doświetlić. Serdecznie zachęcam do odwiedzenia naszej firmy i zapoznania się na żywo z tym walcem proponowanym tutaj. Zajrzymy sobie teraz do kabiny na szybko, póki nie zmarzłem. No tutaj za dużo nie będziemy widzieć, bo naprawdę zrobiło się ciemno. O, teraz trochę zapaliłem lampkę. Jeszcze lusterkiem sobie tu trochę pomożemy. Tutaj mamy schowki. Sam fotel jest w bardzo dobrym stanie, nic nie jest zniszczone. Kołowrotek, manetka jazdy, no i sam pulpit. Skoro jesteśmy w środku, to sobie maszynę uruchomimy. Właśnie tutaj widać oświetlony pulpit sterowniczy. Walec odpalił bez problemu, aczkolwiek wcześniej trochę pracował. No bo to wiecie, zima, mróz, właściwie zimy jeszcze nie ma, ale mróz już doskwiera i te akumulatory czasami odmawiają posłuszeństwa, więc trochę się podładował. Fotel obrotowy, możemy sobie go tutaj obracać, przesuwać. Więc tak jak Wam wygodnie, tak sobie możecie fotel ustawić. Maszyna się trochę rozgrzała. Spróbuję tutaj włączać oświetlenie. Zobaczymy, czy to na zewnątrz będzie wszystko świeciło. Na razie nie widzę. Żeby to... Z tyłu oświetlenie się świeci. Więc mam nadzieję, że z przodu także. No i jedziemy. Nie będę włączał tutaj. O, mamy na trybie eko. W tej chwili maszyna, silnik pracuje równiutko. Zaraz Sobie spróbujemy wyświetlić zużycie, jakie nam pokazuje przy takiej jeździe swobodnej. Sygnał ostrzegawczy cofania, pochylenie. No, wibracji nie będę włączał. Napięcie akumulatora. Temperatura nie wiem czego w tej chwili, bo to zbyt wysoka jak na ten moment. No i przebieg, tak jak mówiłem, raptem 1900 motogodzin, więc praktycznie maszyna jak nowa. Jeśli chodzi o skręcanie, no to mamy, walec reaguje. Mamy tandemy nam pracują, bębny się obracają. Tak, z tyłu ich nie pokażę. Coś tam widać, jak się kręci. Tak jak już wspominałem, ja nie lubię tego kołowrotka, źle mi się na tym pracuje. To znaczy pracuje, no źle mi się go używa. Uważam, że walec jest taki mało stabilny przy tej pracy, ale oczywiście mogę się mylić, bo nie mam doświadczenia w pracy na masie, a tam przecież to może się zupełnie inaczej zachowywać i sprawdzać się. W każdym bądź razie tutaj mamy, że wszystko działa. Myślę, że walec nie sprawi Wam żadnej niespodzianki. Jeszcze wyjdę na zewnątrz na chwilę. No, jeśli nie wypadnę. Na stopniach jest ślisko. Tak wygląda kabina oświetlona. No i mamy tutaj jeszcze oświetlenie, <coughs> przepraszam, włączone drogowe. A oświetlenie robocze u góry pewnie się na panelu u góry włącza.
Także możemy sobie teraz walca ocenić również po zmroku, jak jest oświetlone. O, koguta nie ma załączonego, znaczy zamontowanego, więc też wam nie pokażę, jak mruga, ale to chyba jest nieistotne. Właśnie jeszcze chcę zajrzeć, czy tu można włączyć. O, teraz mamy oświetlenie bębnów włączone jeszcze dodatkowo i to oświetlenie robocze na poddaszu. O, właśnie tak. Tu mamy diody ostro świecące LEDowe. I jeszcze raz sobie obejdziemy maszynę i zobaczymy, jak to właśnie świeci na tle naszego rozświetlonego loga. Jeżeli szukacie właśnie takiego walca, tego typu walców marki BOMAG, to serdecznie do nas zapraszamy, ale oczywiście w naszej ofercie są również walce marki HAM w szerokiej gamie. Jesteśmy również autoryzowanym dealerem marki HAM. Szczególnie polecamy Wam walce do robót ziemnych oraz walce kompaktowe z przedziału 1,5 do 5 ton. A co się tyczy rzeczonego Bomaga, no to zapraszamy do kontaktu. Dzwońcie, pytajcie, negocjujcie ceny, warunki wynajmu. Jeśli chodzi o sprzedaż, to Mateusz i Leszek, a jeśli chodzi o wynajem, to Marcin i Dominik. O, zapomniałem jeszcze o Mikołaju, którego również możecie pytać o ceny, jeśli chodzi o sprzedaż. To tyle na razie. Trzymajcie się. Dobrego dnia, popołudnia, wieczoru. Cześć.